Rzeczywiście tak będzie, bo dużo, dużo było mankamentów, ale też i były fajne rozwiązania, wiesz, wokalne, które wprowadziłeś. Jesteś subtelny i słodki. Dużo w tym jest błędów, więc dostałeś trzy nie, a ode mnie dostałeś na osłodę tak.
Dziękuję.
Pola, tak się bardzo tym nie przejmuj, bo rzeczywiście momentów było y, parę bardzo ładnych, dosyć dobrze słyszysz, nie zmieniaj linii melodycznej y, tam, gdzie wybitny kompozytor zapisał nutki tak, a nie inaczej, bo to jest błąd.
Tak.
Ale w tobie na pewno coś jest fajnego i śpiewaj dalej i może się kiedyś spotkamy jeszcze.
Dziękuję.
To fajne, że wybierasz, że sięgasz po materiał, wiesz, Niemena, ale wydaje mi się, że to jest tak jak w wielu innych przypadkach, umiejętność wybierania dla siebie piosenek, dla swojej barwy, dla swoich możliwości, to jest też wielka sztuka. I, i tu też pewnie musisz popracować, żeby dobierać pieśni takie, które twój głos, twoja technika na ten moment jest w stanie jakoś pociągnąć, bo, bo ta pieśń zdecydowanie cię przerosła. No.
Troszkę zakrzyczana wersja, zwłaszcza w refrenie. I to, o czym powiedziała Ela, no, zmiana melodii jeszcze w takiej piosence rzeczywiście jest w ogóle dla mnie też grzechem dosyć, dosyć dużym. Ale coś jest w tobie rzeczywiście ciekawego, więc pracuj. Myślę, że za jakiś czas będzie super.
Ja tak nie uważam. Uważam, że zmiana melodii to jest sprawa, która jest fantastyczna właśnie. Melodia to jest coś, co wypływa.
Jak się zapyta autora, to można zmieniać melodię.
Nie, nieprawda. Nieprawda. Sama zmieniam, nudzę się, zmieniam, robię sobie co chcę.
No, no jak nie, no.
To nie jest takie ważne. Wy się upieracie przy tej zmianie melodii, a ja uważam, że to absolutnie nie jest błąd, a wprost przeciwnie. A zmiana melodii, tak częściowo jak on zrobił, jest po prostu walorem. Dodatkiem, on to zrobił bardzo fajnie.
No nie, nie, bo albo jest obiegnik, albo jest zmiana melodii. Tu była zmiana melodii.
Ale nie, no nie ma o czym mówić. Ja mówię,
Nie ma o czym mówić. Ja mówię o szacunku do kompozycji.
ale żadnego szacunku nie ma, rozumiesz? Nie ma czegoś takiego jak szacunek. Nie ma sobie żadnego szacunku nie.
Przepraszam cię bardzo, Kamil.
Ale to nie Niemen napisał akurat, tylko Marek Sach.
Mamy słabszy moment w jury.
A, no właśnie, no nieważne.
Ale, e, e, ale wiesz,
No to właśnie dlatego zmieniał, ponieważ sam nie napisał, to zmieniał.
Kamilu, wywołałeś sporą burzę wśród jurorów. To zmieniać tę melodię czy nie zmieniać?
Zmieniać, liczy się własny aranż.
Też tak uważam. Też tak uważam, że jeżeli się czuje, to można.
Dlaczego mam zaśpiewać coś, coś inaczej, jak czuję to po swojemu? I nie uważam, że piosenka mi przerosła, tak jak powiedział Łozo.
Bardzo mi się podoba <laughs> to, co mówisz.
I dochodzi do tego, dochodzi do tego stres. Sam fakt bycia w tym programie to jest ogromny stres, tak? Wystąpienie przed tym jury. I to